Wioskę, ale tą wioskę przeliczy, przelecimy, tylko wam pokażę mój dom. To jest mój dom, taki wielki. Mamy tu potężne złota, diamentów, złota i żelaza. Widzicie, tutaj mam takie, tutaj mam takie zbroje. Lecimy do góry.
Do domu. Ja do domu nawet nie pokazałem mojego.
Dobra, po-, polecimy sobie na tym, bo się mi nie chce. Tutaj jest jeden wieżowiec mojego blata, brata. Tutaj jest mój wieżowiec. Sami widzicie, z koroną. I innych członków też są. Tutaj będziemy mieli galerię, tylko nie mamy dużo co by robić. Nie mamy dużo budulca, a tak to by robili. Patrzymy dalej. Tutaj mamy Maka, McDonalda. Mamy takie zupki, potrawki. Można przyjść i sobie kupić. Was też, za-,
Tego nie naciskaj.
was też zaproszę na tą wioskę. Bo tu mamy mały konik się urodził, bo tu mamy...
Dwa nawet.
Tam będziemy mieli zoo, tu mamy policję. Tu był roller coaster. Tu mieliśmy, ta-, tu jest takie jeziorko, jak ktoś chce sobie ryby połowić. Tutaj mamy takie do wgadywania różnych rzeczy. Jasne. Tutaj mamy sąd. Tam był mój stary dom, też tam zerknę tylko. Widzicie, jak wyglądał. A tutaj mamy sąd. Jak ktoś jest oskarżony, to musimy robić dzień dzień. Wszystko pokażę. O, widzicie, <laughs> fajerwerkami robimy. Oczywiście to był żart. Dobra, działa, widzicie? I wtedy ktoś bierze, albo jest nowy członek, albo jest odcinek, no albo ktoś jest oskarżony. Dwa dzwonienia to wtedy są oskarżeni, jeden to jest odcinek, a trzy to jest nowy członek. To jest dom mojego brata Samusia, tak wam pokażę.
Maka to
U góry wam pokażę w następnym odcinku. O, widzicie, co mi się stało? Mnie zabiło. Tutaj mamy basen z pogrzewaną wodą, tylko trochę wyparowała woda. No, no i to ju-, no i to w sumie. Jeszcze wam pokażę drugie piętro u Samusia w domu. <laughs> Patrzcie, patrzcie, jak ja śmiesznymi nóżkami robiłem. O, genialnie. No, w sumie dalej. <laughs> Jestem na ostatnim, na ostatnim piętrze. I wam pokażę, czego się nauczyłem jeszcze.
Pokażę ci. I patrzcie się, czego się nauczyłem. Nie to, tylko to. Patrzcie się.